Boże.
Ojej.
Oni to z zaskoczenia dzisiaj telenowela jest.
Gdzie kurwa ochrona była, kurwa? Gdzie? Gdzie była ochrona, kurwa?
Boże, Dusia.
Jak mnie atakował? Gdzie była ochrona? Do niego dolatuje, to ochrona jest od razu! Ale jak kapela mnie atakuje, to gdzie jest ochrona? Do pizdy ochrona, kurwa! Do pizdy ochrona, wymienić ją! Ja dolatuję do przeciw... Ja dolatuję do przeciw...
Jaś Kapela, no ochrona, proszę go wyprowadzić. No Jasia Kapelę proszę wyprowadzić, no co on rzuca czymś?
No co? Ja jak lecę, to mnie pilnujecie, kurwa? Wy mi ten? Taka kurwa ochrona, że mnie tylko kurwa trzymacie? Do kurwy jebanej?
Nie, tutaj uważam, że Jaś Kapela bardzo chujowo się zachował, bo tu krzyczał na kamerzystę, napierdalał, że rzuca szklankami, a rzuca jakimś kurwa żelem. Mógłby ktoś w głowę dostać, więc...
Tutaj Kasjo moim zdaniem powinieneś wyciągnąć jakieś tutaj kary finansowe w stosunku do kapeli. Przynajmniej tak mi się wydaje.
No Jaś Kapela został wyprowadzony, przepraszam cię Bagieta, bo no tak nie powinno być, że on rzuca czymś, a tutaj napierdala na kamerzystę.